Fucking domek.
Kurwa, Hunter gdzieś tu jest i na mnie poluje. Nie, dopadł mnie.
Jest! W końcu kogoś innego.
<laughs>
W końcu nie, w końcu nie mnie.
Jest, są jeszcze apteczki. No szmato, zlecisz tam do wody teraz. <laughs> Jezu, razem popchałem, a ta leci, <laughs> doleciała do końca.
Co jest?
Nic, nic, nic. Razem popchałem, a ta do końca poleciała.
Mhm.
Jaki żal. Kurwa, gonią.
No. Niech ginie.
Ha, ha, ha.
Noż, musi się ustawić nad nim, tak jak ja będę strzelał, to on musi się ustawić.
Kurwa.
Wow!
<laughs> A ciebie wywaliło.
Charger wywalił, ty.
Bo, kurwa.
Mm. Eee, kolega.
Będę hardcorem, zabiję go złomu.
Z czego?
Złomu. On tu idzie.
Okej.
I chyba zginę. O.
No problemu. Zrobione jest wszystko. Tylko drugi się drze. Ktoś. Hmm.
O.
Okej.
Haha, jak lecą. Lol, okej.
Co się stało?
Nic, nic.
Jakiś drze mordę następny.
No.
Czekaj.
Kurwa. No, lol, ten go przez dziurę w dachu.
No, ja tam rzuciłem tego Mołotowa. No, trochę pomoże, ale nie na długo. Kurde, a gdzie tu jest ten? Aha, tu ma przyjechać po nas coś.
No łódka, łódka.
Tak? Okej.
Łódka, kurwa, wiesz co to łódka?
Easy, man.
Dobrze. Charger.
<gasps>
No, biją mnie. To taka kupa mięcha, jak się w nią tak teraz ten, to tak jeszcze jakby to pływało, lol. A wieśniak, aha, wieśniak.
Boże, co się dzieje, no.
Uuu, muszę wziąć amunicję, ale gdzie ona jest? Wezmę broń po prostu.
LOL! Wziąłem defibrylator i apteczka wypadła, ale do wody.
Kurde, też nie wiem.
Kurwa.
Idiota, idiota, idiota.
I kolejny tankuś biegnie.
No tak, a ja nie mam czym w niego napierdzielać.
<clears throat> Jest amunicja tu, wiesz?
Gdzie?
Gdzieś tam, tutaj koło apteczek. Na dole. Hej, cię teraz tak zepchać.
Fucking tank. Tu jest.
Ciekawe, czy ktoś wyleci za wodę. Chyba nikt. Już mu pomagam, już, już szybko. O, jeb cię trafił. Dobra.
Wow.
Ła, dojebał mi. O, zaraz przyjedzie po nas.
Okej, jest.
Idę po jeszcze jedną apteczkę. Chyba że ty ją wziąłeś.
Je, nie, ej, weź mi, zostaw mi ją. Ja mam, patrz, ile ja mam H P.
Już nie ma jednak. Jest defibrylator. Ej, daj się zabić, ja cię wskrzeszę.
No pewnie, pewnie.
Leź do tyłu, leź do wody. Łódka przypłynęła. Kurwa no. Adrenalina.
I mamy tam iść.
Biorę adrenalinę i lecę.
Wow. Ej.
Wow, ej! Ej, pomocy!
Idiota.
Co?
Chciałeś do mnie strzelać?
Sorry. Ale patrz.
No! Help!
Ej, no.
Patrz, mnie też zostawią.
Ej, żyję, żyję.
Jakie dzidy!
Ej, dobra, ja umrę.
Nie, szybko. Nice bike!
Zginąłem.
Teraz ty, frajerze, zginąłeś.
Ej, jest defibrylator, użyj go, użyj go, błagam. Ej, użyj go.
Śmieć frajerom.
Ty ciulu, użyj go. Jaki pedał. <laughs> O, też ma to.
Jest!
Cieszysz się, kurwa.
A kto umarł? Kto umarł?
A idź.
No. Nie.
Chuju, mogłeś mnie wskrzesić, ty szmato.
Okej, dobra, jutro.
Ciut.
Dobra.
Kupamy ci.
Tak, Krzysiu osiem trzy jeden zmarł. Dobra, tak więc my się żegnamy ze wszystkimi. Tak.
Nie.
No to nie, to i się żegnam.
Nie.